Dzień dobry, nazywam się Maja Kraskowska, a to jest trzeci odcinek formatu Co na to Konstytucja w ramach Prawo, Polityka, Podcast. Naszym gościem po raz kolejny jest dr Janusz Roszkiewicz, adiunkt w Zakładzie Praw Człowieka Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego.
Dzień dobry.
Dzisiaj porozmawiamy o wolności uzewnętrzniania religii w miejscu pracy. Zatem pierwsze pytanie brzmi, czy wolność uzewnętrzniania religii wyrażona przez artykuł 53 Konstytucji może być ograniczana? Jeśli tak, to na jakiej podstawie?
Wolność religijna jak najbardziej może być ograniczana. To każde prawo człowieka co do zasady może być ograniczane. Natomiast tak jak każde prawo człowieka, tak i wolność religijna może być ograniczona tylko na podstawie ustawy, tylko w celu realizacji jednej z wartości konstytucyjnych oraz musi być to ograniczenie proporcjonalne. Nie należy ustanawiać zbyt radykalnych limitów w korzystaniu z wolności uzewnętrzniania religii.
Kodeks pracy mówi, że pracownicy powinni być traktowani równo, bez względu na swoją religię, wyznanie. Czy zatem pracodawca może nakazać noszenie konkretnych symboli religijnych w pracy lub tego noszenia całkowicie zakazać?
I tak, i nie. Tak, bo kodeks pracy upoważnia pracodawcę do uregulowania zasad ubierania się przez pracowników w miejscu pracy. Można to zrobić w ramach regulaminu pracy i w ramach tego można hipotetycznie uregulować też zasady noszenia symboli religijnych, na przykład krzyżyków, medalików, turbanów czy chust. Natomiast również na to pytanie trzeba odpowiedzieć i nie, bo te regulacje kodeksowe budzą wątpliwości z punktu widzenia zasady wyłączności ustawy w regulacji ograniczeń praw i wolności obywatelskiej. W tym przypadku ustawa nie określa żadnych przesłanek ograniczania pracowników w noszeniu symboli religijnych, w ogóle nie mówi o noszeniu symboli religijnych w miejscu pracy. Daje tylko takie blankietowe upoważnienie pracodawcy do regulowania różnych spraw, w tym zasad ubioru w miejscu pracy, no i to w sposób dorozumiany pozwala też na regulowanie noszenia symboli religijnych. Ale problem w tym, że konstytucja wymaga, żeby w przypadku ograniczania praw jednostki, takich jak wolność religijna, to ustawa określała, czego nie wolno robić, a regulamin pracy absolutnie ustawą nie jest.
Czy zatem pracodawcy w instytucji publicznej i w instytucji prywatnej przysługują takie same uprawnienia w tym zakresie?
Z punktu widzenia kodeksu pracy zasadniczo tak. Znaczy tu nie ma jakichś istotnych różnic między instytucjami publicznymi a instytucjami prywatnymi. Z jednym wyjątkiem są instytucje publiczne, które mają charakter służb mundurowych i one z założenia noszą określony ubiór.
który ma bardzo ściśle określony krój. To jest specyficzna cecha instytucji publicznych. Instytucje prywatne o wiele rzadziej mają takie stroje, a jeżeli mają, to one się istotnie różnią. Natomiast co do istoty nie ma jakichś fundamentalnych różnic w tym zakresie między instytucjami publicznymi a prywatnymi.
Co z władzami publicznymi? Czy władze publiczne mogą zakazać noszenia symboli religijnych np. w urzędzie lub wieszania takich symboli?
No to jest szerokie pytanie, bo instytucja instytucji nierówna. Powiedzmy, że mamy różnego rodzaju instytucje publiczne. Mamy szkoły, mamy urzędy miejskie, mamy szpitale i wiele innych miejsc, którymi zarządza państwo. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, no to trzeba sobie w pierwszej kolejności zadać, co konkretnie wynika z wolności uzewnętrzniania religii. No, jednym z takich podstawowych uprawnień jest prawo do manifestowania swoich przekonań przez właśnie noszenie czy wywieszanie symboli religijnych w przestrzeni publicznej. Najkrócej rzecz ujmując, można powiedzieć, że państwo czy też demokratycznie wybrane władze mogą, realizując wartości wyznawane przez większość społeczeństwa, wywiesić jakieś symbole religijne w niektórych instytucjach publicznych. Jeżeli większość obywateli sobie tego życzy, to jest to zasadniczo dopuszczalne, ale to działa też w drugą stronę. Skoro można powiesić krzyż na ścianie w szkole na przykład, czy w instytucji publicznej, jeżeli popiera to większość społeczeństwa, no to i w drugą stronę, jeżeli większość popiera bardziej świecki model państwa, no to w takiej sytuacji dopuszczalne będzie zdjęcie tego krzyża z instytucji publicznej. Tutaj pewnym punktem odniesienia jest wyrok Europejskiego Trybunału Praw Człowieka z 2011 roku w sprawie Lautsi przeciwko Włochom, gdzie orzekł on, że państwa mają swobodę decyzji w zakresie zawieszania krzyży w instytucjach publicznych, takich jak szkoły. Państwo, odwołując się do swojego unikalnego dorobku kulturowego, którego częścią jest religia, może zdecydować się na manifestowanie tych wartości kulturowych w niektórych instytucjach publicznych, tak jak to było we Włoszech. Trybunał uznał, że jest to zgodne z Europejską Konwencją Praw Człowieka. Ale właśnie zaznaczam, Trybunał powiedział, że państwo ma swobodę, czyli takie państwa z bardziej religijną tradycją, jak Włochy, czy Wielka Brytania, czy Polska, mogą sobie pozwolić na uwzględnianie symboliki religijnej w instytucjach publicznych. Natomiast państwa, które mają bardziej laickie tradycje, jak Francja, no to u nich z kolei obowiązuje odwrotna logika. One mają prawo z kolei pilnować, żeby w przestrzeni publicznej nie było żadnych symboli religijnych.
Gdzie jest zatem granica między ustawowym ograniczeniem prawa do uzewnętrzniania własnych przekonań, a dyskryminacją? Kiedy Jak tę granicę możemy zweryfikować?
Znaczy, przede wszystkim tutaj rozróżnijmy pomiędzy wieszaniem jakichś symboli religijnych na ścianach urzędu, a noszeniem symboli religijnych przez pracownika. W przypadku wieszania na ścianach w jakichś urzędach generalnie nie możemy mówić o ingerencji w jakieś prawa jednostki w sensie ścisłym, bo takie ściany w urzędach czy szkołach to jest pewna przestrzeń wspólna, w której można korzystać albo nie, można się patrzeć na ten krzyż albo nie, czy krzyż, czy jakiś portret, czy jakiś inny symbol religijny. Natomiast inaczej trzeba podejść do sytuacji noszenia symboli religijnych przez pracowników na swoim własnym ciele. Tutaj państwo i w ogóle pracodawcy mają mniejszą swobodę ruchu. Każdy obywatel, każdy pracownik ma prawo nosić symbole religijne w swoim miejscu pracy, na sobie. Jest to naturalna konsekwencja jego wolności uzewnętrzniania przekonań, zagwarantowanej nie tylko w naszej konstytucji, ale też przez prawo międzynarodowe. Tutaj pewnym punktem odniesienia dla nas jest orzecznictwo Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, które już niejednokrotnie potwierdzało prawo pracowników do noszenia symboli religijnych w miejscu pracy. Trybunał dopuścił dotychczas takie ograniczenia, które były uzasadnione na przykład ochroną zdrowia, na przykład przez pielęgniarkę w sytuacji, kiedy istniała obawa, że krzyżyk noszony na łańcuszku może przenosić jakieś bakterie w miejscu wykonywania pracy, no a w szpitalu, zwłaszcza w oddziałach zamkniętych, zwłaszcza w izolatkach, nawet takie drobne i niepozorne przedmioty mogą stanowić zagrożenie dla zdrowia, więc tu Trybunał dopuścił to ograniczenie, ale w pozostałych przypadkach Trybunał bardzo rygorystycznie podchodził do pracodawców, którzy próbowali odmawiać pracownikom możliwości noszenia symboli religijnych w miejscu pracy.
A czy zatem z pojęcia bezstronności zawartego w konstytucji naszego państwa wynika pojęcie neutralności światopoglądowej państwa?
Nie. Przy czym muszę tu zaznaczyć, że to jest kwestia sporna. Znaczy, zaprosiłaby tu pani innego konstytucjonalistę, to by pani powiedział coś innego, bo pojęcie zasady bezstronności światopoglądowej państwa jest różnie interpretowane w naszym środowisku prawniczym i nie tylko w naszym. Generalnie to jest pojęcie występujące w wielu krajach świata. W moim przekonaniu jednak zasada bezstronności światopoglądowej państwa oznacza tyle, że państwo nie powinno faworyzować żadnej organizacji religijnej czy światopoglądowej. Na przykład jeżeli państwo oferuje wsparcie finansowe jakimś kościołom katolickim na renowację zabytkowych budynków religijnych, to może to robić pod warunkiem, że inne związki wyznaniowe, które też mają jakieś zabytkowe budynki religijne, na przykład Kościół ewangelicki czy zbory czy z jakiejś gminy żydowskie, no to one też powinny mieć możliwość ubiegania się o takie dofinansowania. To na tym powinna polegać w moim przekonaniu bezstronność światopoglądowa państwa. Natomiast ona nie oznacza, że państwo powinno eliminować wszelkie symbole religijne z przestrzeni publicznej. Zasada bezstronności nie jest zasadą laickości, to trzeba mocno podkreślić. W polskiej konstytucji, inaczej niż we francuskiej, nie ma zasady laickości państwa. Jest tylko zasada bezstronności, co jest czymś dużo łagodniejszym niż laickość we francuskim rozumieniu. Laickość, czyli brak odwołań do jakiejkolwiek symboliki religijnej w przestrzeni publicznej.
Jakie znaczenie ma w takim razie tutaj preambuła naszej konstytucji, która podkreśla istotę wartości chrześcijańskich w naszym państwie?
No, nasza konstytucja nawiązuje do wielowiekowej tradycji naszego kraju, który od bardzo dawna, od co najmniej czasów I Rzeczypospolitej, opierał się na pewnym kulturowo-religijnym pluralizmie. Mamy bardzo bogate tradycje, zarówno chrześcijańskie, jak i odwołujące się do chociażby filozofii oświecenia, czy odwołujące się w ogóle do jakichś innych religii, jak judaizm, czy nawet do pewnego stopnia islam, bo przypominam, że mieliśmy przez wiele wieków niewielką, ale istotną mniejszość tatarską. Więc konstytucja nasza odwołuje się do bardzo różnych wartości, właśnie jak wartości chrześcijańskie, ale częściowo odwołuje się też do pewnych wartości świeckich, jak wspomniana już tutaj przez nas zasada bezstronności światopoglądowej, co pokazuje, że nie należy wyprowadzać jakichś radykalnych wniosków co do zasad noszenia symboli religijnych z naszej konstytucji, bo punktem wyjścia, podstawowym założeniem dla twórców naszej konstytucji jest to, że w naszym kraju powinno być miejsce zarówno dla osób wierzących w chrześcijaństwo czy w inne religie, jak i osób niewierzących. I że osoby wierzące nie powinny być spychane do kościołów, do świątyń, do swoich prywatnych mieszkań ze swoimi przekonaniami religijnymi, ale powinny mieć możliwość publicznego manifestowania swoich przekonań, tak samo jak osoby niewierzące, one również powinny mieć możliwość manifestowania swoich przekonań.
Na koniec poproszę ponownie o krótką radę dla naszych odbiorców, wracając do miejsca pracy. Co może zrobić pracownik, który czuje, że jego prawo do uzewnętrznienia własnej religii jest nadmiernie ograniczone przez pracodawcę?
Może odwołać się, może przede wszystkim zwrócić się w pierwszej kolejności do swojego przełożonego. To się może wydawać trochę naiwne, taka rada może się wydać trochę naiwna, no bo to przełożony ogranicza takie prawo, ale Z mojego doświadczenia wynika, że wiele konfliktów w miejscu pracy można uniknąć, podejmując po prostu rozmowę z przełożonym i uczciwie wykładając mu swoje zastrzeżenia do danej decyzji. I owszem, część przełożonych zignoruje te rady, część się obrazi, część się zdenerwuje, to jest nieuniknione. Ale naprawdę część pracodawców podejmuje jakąś decyzję w dobrej wierze, sądząc, że postępuje słusznie, a potem jest zaskoczona, że jakiś pracownik czuje się tym pokrzywdzony. Więc jeżeli pracownicy będą sygnalizowali takie problemy swoim przełożonym, to w części przypadków, zaręczam, uda się problem rozwiązać dość bezboleśnie. W naszej kulturze, która ulega coraz większej laicyzacji, coraz więcej pracodawców nie jest wyczulonych na sprawy osób wierzących, sprawy religijnych. To już nie jest intuicyjne, więc warto od tego zacząć. Jeżeli to nie pomoże, można pójść na skargę do inspekcji pracy. Jeżeli pracujemy w instytucji publicznej, to możemy pójść na skargę do instytucji nadzorującej działanie na instytucji publicznej. Jeżeli ktoś pracuje w urzędzie samorządowym, w samorządzie, no to zawsze może się odwołać do dyrektora departamentu. A jak to dyrektor wprowadził, to może się odwołać do zastępcy prezydenta miasta, który dany departament nadzoruje. Jak w ministerstwie, to do ministra i tak dalej, i tak dalej. No i może też obywatel wstępować w roli sygnalisty. Można z zachowaniem anonimowości sygnalizować naruszenia prawa w jakiejś instytucji. To można robić osobiście albo korzystając z pośrednictwa Rzecznika Praw Obywatelskich. To jest jeszcze jedna instytucja, do której można się zwrócić w sytuacji, kiedy uważa się, że te prawa do wolności religijnej są naruszane.
To było ostatnie pytanie naszego odcinka. Naszym gościem był dr Janusz Roszkiewicz, adiunkt w Zakładzie Praw Człowieka Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego. Dziękuję.
Dziękuję.